Moje główne, to są moje główne tłumaczenia. O. Czasami tłumaczę coś innego, czy to ustnie, czy pisemnie, ale generalnie tak na co dzień to mangi z tłumaczeń. Natomiast no, nie ma czegoś takiego, że ktoś w pewnym momencie stwierdzi, ok, tam uczę się japońskiego lat dwadzieścia, przetłumaczyłem tyle i tyle tomików, tam dla kogoś, to jestem już tłumaczem mang hop. Też nie da się tak tego stwierdzić. Poza tym, no nie czarujmy się, jest to rynek z ograniczoną pojemnością, rynek pracy w sensie. Więc wszystko sprowadza się do tego, czy akurat ktoś, kto umie tłumaczyć mangi, był w odpowiednim miejscu i w odpowiednim czasie. Mnie się udało, bo byłem akurat jak Kabura potrzebował kogoś do przetłumaczenia Lodosa i tak, tak to się zrobiło. A jeżeli ktoś chciałby zostać tłumaczem i się czuje na siłach, to ten, proszę o kontakt, jakbyśmy kogoś potrzebowali do kolejnego przedpotopowego shoujo na przykład, <laughs> którego ja już nie ruszę. Nie, Fairy Tail nie wyjdzie, ale gdyby wyszło, to ja bym wziął.
Kolejna Fairy.
Natomiast są takie mangi, których, bo nie wyjdzie, bo nie wyjdzie.
Kolejna Fairy.
No tak w skrócie. Japonia tak powiedziała, więc nie wyjdzie. Natomiast no, gdyby, sam bym kupował, <laughs> gdybym nie tłumaczył.
Akurat to bym kupował. Ale to już jest nas dwóch na zarobek.
No, dla Japonii to trochę za mało, <laughs> mam wrażenie.
Tak. Razy kilka tysięcy.
No ale dobra, Fairy Tail to jest, to nie jest kwestia nawet w przybliżeniu tłumaczeniowa, tylko licencyjna i z tym lepiej do J P F-u uderzać, bo to tam były zawirowania przeróżnego typu. Tak.
E, mnie zainteresowała troszeczkę szóst, szóstka, a mianowicie czy... Mm, mam takie podejrzenie, że to dlatego, że masa, naprawdę masa ludzi wypowiada się o tłumaczeniu mang, nie znając w ogóle kompletnie japońskiego, nie licząc tych podstawowych słówek, które znają z chińskich bajek, e, i nawet nie znają dobrze polskiego, szczerze mówiąc. I zastanawiam się, czy nie robicie właśnie ankiet takich, bo masa ludzi zagłosowałaby na opcję, nie znając się w ogóle kompletnie na temacie. To mniej więcej tak działa, czy...
Z różnych względów. Zrobiłem w życiu jedną ankietę tłumaczeniową i potem sobie powiedziałem, że nigdy więcej.
Mhm.
Rzecz dotyczyła tłumaczenia terminu Shinigami w Bleachu.
Aha.
Dałem tam różne opcje, już nie pamiętam dokładnie jakie były. Nie dałem, nie dałem pozostawić w oryginale, o co w ogóle było pierwsze narzekanie. Pierwsza fala protestów. Druga fala była taka, że ostatecznie wybrałem nie te opcje, które dostanę więcej głosów, bo zastrzegając wcześniej, że okej, to jest tylko poglądowe, ja chcę wiedzieć tak o i się zastanawiam. Wybrałem inną opcję i wszyscy oczywiście, a czemu tą, jak ten, jak, jak ta dostała więcej głosów? A mówię na to, że no okej, no ja tylko tak poglądowo, nie? Tak na zasadzie no, nic nie obiecywałem. No i Tam oczywiście by, były protesty różne takie. W każdym razie, dlaczego? To, to, dlatego nie robię ankiet oraz też dlatego, że tak jakby się zastanowić, to jakby rola tłumacza polega na tym, że to tłumacz ma wiedzieć, tak, co jest w tej mandze, o czym ona jest, jak coś przetłumaczyć. Ten tłumacz ma znać japoński, ma znać polski, tak, mam, mało tego, ma mieć znajomych, którzy mu pomogą, ma znać lekarzy, prawników i tam iluś takich, ale lekarze, prawnicy i wojskowi to są takie trzy grupy, które znać trzeba, bo, bo, ten, bo wiele terminów w mangach się pojawia z tych dziedzin właśnie. Yy, jeszcze mikrobiologia. Yy, serio. <laughs> Natomiast yy,
Po Kuroshitsuji mnie to nie dziwi.
nie robiłem Kuroshitsuji, ale i tak, yy, i tak mikrobiologię. W każdym razie, w każdym razie i to tłumacz ma to wiedzieć, jakby za to mi płacą, żebym, żebym ja potrafił rozwiązać takie dylematy. Nie wiem, takie jak jakiś czas temu przyszło mi do głowy porównanie, że na Onecie czasami się pojawiają takie śmieszne ankiety typu, czy Justyna Kowalczyk powinna wystartować w następnym Tour de Ski. I wyobraźmy sobie, że okej, tam ludzie głosują, bo to jest taka zabawa, prawda? A, a gdyby sztab szkoleniowy Justyny Kowalczyk stwierdził, kurczę, na, na Onecie wszyscy mówią, że powinnam wystartować, to ja wystartuję. <laughs> Kit, że ma złamaną nogę. Coś. Wystartuję.
Złamany palec.
Albo nie wiem, jakich nart powinien użyć Kamil Stoch. Whatever.
Dobry.
Yy, no. Właśnie ja wychodzę z założenia, że opcja dobrych jest jedyną dostępną i to ja mam wiedzieć, a nie y, tłum. W sensie, jak dla mnie to jest, y, ja w ten sposób wyrażam szacunek czytelnikowi, że y, daję mu, jak to w reklamie była mowa, to co najlepsze. To, co mogę. <laughs> Całego siebie. W taki sposób, że za czytelnika się zastanawiam, jak coś powinno być przetłumaczone i, i dlaczego tak, a nie inaczej. To czasami, czasami nad jednym terminem dyskutujemy, nie wiem, dwa dni. Czy, czy coś.
Chociaż, zna, chociaż znam przypadek tłumacza, który dobrze wyszedł na tym, że się fanów zapytał.
Aha.
Eee, serial e, um, amerykański Iron Man Armored Adventures. E, tłumacz e, bez zgody swojego szefa, co się później dostało w burę, ale dobrze na tym wyszedł, że się zapytał na forum, e, na forum e, Marvel Comics kropka P L, e, założył temat, powiedział, że, że tłumaczy i zapytał się o, o kilka rzeczy. I w związku z tym nie mieliśmy kwiatków e, w rodzaju tego, że Juggernaut zostało przetłumaczone jako Tir, co e, albo Wolverine jako wilk, rosomak i dzik w jednym filmie.
Mhm. Okej, natomiast to są dwie różne kwestie. Ankieta, a pytanie fachowców o zdanie, to są, to, to nie jest to samo. Ja przez ankietę rozumiem to, że okej, wydawnictwo czy tłumacz mówi, dobra, wy wybierajcie, czy to zostawić w oryginale, czy tłumaczyć. Ja mam rączki tutaj, tak?
A z fanami współpracujemy. Przy każdej serii mamy kogoś, kto jest fanem serii, co najmniej jedną osobę, kto zna na wyrywki wszystkie tam, nie wiem ile, osiemdziesiąt tomów One Piece'a. I wie, jak co przetłumaczyć i dlaczego, dlaczego to nie wolno tego nie wolno przetłumaczyć w tym tomie tak, bo za dwadzieścia tomów będzie zupełnie inaczej. Z takimi osobami jak najbardziej współpracujemy, chyba że akurat ja czy Korekta znamy serię na wyrywki, bo są i takie. Więc to jakby nie mylmy jednego z drugim, bo współpraca z fanami to jedno, a oddanie decyzji w ręce tłumu, który, no okej, nie każdy musi znać japoński, zakładam, że stosunkowo niewiele osób jednakowoż zna japoński na takim poziomie, żeby było w stanie coś przetłumaczyć. To tak jest, nie wiem, no jakby yy, ja nie jestem fanem takich rozwiązań. Tak?
E, trzynaste pytanie.
Aha. <laughs>
O, to jest dobre pytanie.
Tak. E, to było.
Wcześniej była jakaś migracja wierszowa.
E, nie no, e, w ogóle to jest tak, że tłumaczenie mang jest fajne. Ja w, abstrahując od tego, jaką mangę tłumaczę, to bardzo lubię tłumaczyć mangi w ogóle. Yy, więc już za samo to jestem jakby wdzięczny wszystkim i zarządzajom losu, które mi to umożliwiły, umożliwiają. A teraz yy, co do konkretnych mang. No, są takie, które lubię bardziej, są i takie, które lubię mniej, a są i takie, których po prostu nie jestem targetem i nigdy nie byłem. Nie wiem, jakby yy, dziwne by było, gdybym stwierdził, że och Boże, kocham Tokio Miu Miu. Yy, yy, czy nie wiem, no ja je, lubię mangi, w których jest dużo krwi i się biją, tak? W Służącej nie ma ani tego, ani tego. A jednakowoż tam na którymś poziomie mam ubaw, kiedy, kiedy ją tłumaczę.
Jeśli już jesteśmy przy służącej, e, to jak jest już, jaka jest e, kompromis, że tak się wyrażę, bo będzie najlepsze, jeśli chodzi o honoryfikatory japońskie. Wszystkie sany, samy i całą resztę. E,
Nie, to jest rzecz absolutnie prosta do przetłumaczenia. Nie ma, nie ma z tym najmniejszego problemu na poziomie stylistyki. To znaczy błędem byłoby stwierdzić, że my nie mamy odpowiedników sanów, cianów i kunów. Mamy, tylko one się rozmywają w stylistyce.
przykład?
Przykład? Ja mam nawet slajdy na to. Znowuż. Generalnie chodzi o to, San Desio. No i gdzie to się... Na początku gdzieś będzie. Tutaj. W każdym razie chodzi o to, Tak, dobrze zrobiona stylistyka rozwiązuje większość problemów. San na przykład, czy okej, jeżeli ktoś do kogoś mówi kun,
No to właśnie na przykład.
to zwykle to, że mówi do niego czy do niej kun, nie jest jedynym wykładnikiem ich relacji, tylko jednym z wielu.
Myślałem, że
Na przykład w szkole starszy kolega do młodszego może mówić kun, powiedzmy sobie, tak? Albo w firmie ktoś wyżej do kogoś niżej. I po polsku jesteśmy w stanie w, w, stworzyć taką stylistykę wypowiedzi, która y, oddawałaby te relacje. Tylko że no to nie będzie adresatywne, nie będzie w formie sufiksu, tylko w formie takiej szerzej stylistyki. Ktoś, nie wiem, albo jeżeli jedna postać do drugiej mówi per san czy sama, nie musi mu panować nawet. Może mu mówić per ty, ale, ale nie powie mu, ej, ty weź mi pożycz książkę. A powie, słuchaj, mógłbyś mi pożyczyć tę książkę? To są dwa różne style tej samej wypowiedzi, powiedzmy sobie. I jesteśmy w stanie wszystkie te sufiksy poza senpaiem oddać w ten sposób. Kwestia wyobraźni językowej i wczucia się w rolę postaci, bo tłumaczenie to jest taka, takie sobie, powiedzmy, aktorstwo językowe.
A właśnie w kwestii senpaia, bo
Do czego ten senpai właśnie?
Bo no, bardzo proste, bo u nas, nie wiem, jak ktoś do, do osoby troszeczkę starszej stażem, rzadko kiedy zwraca się z tak, aż, takim, aż tak wyraźnie inaczej niż na przykład do rówieśnika. Nie ma po prostu takiej wykładni językowej, to jest różnica kulturowa. Yy, więc tutaj idziemy w
Czyli to się po prostu pomija?
senpai. My robimy senpai przez J, ale nie, nie, nie jako sufiks. Nie Yamada senpai, tylko senpai Yamada, tak jak pan Yamada. Czyli polonizujemy ten sufiks i tworzymy z niego zwrot grzecznościowy, plus minus. Bo generalnie w japońskim jest, że tak powiem, grzeczność taka sformalizowana w postaci języka keigo. Natomiast błędem byłoby stwierdzić, że po polsku nie ma czegoś takiego, tylko mówimy bardziej naokoło. Do profesora nie powiemy właśnie, nie wiem, pożycz mi książkę, tylko panie profesorze, czy byłaby taka możliwość? Czy nie byłby to wielki problem, gdybym ja zapożyczył tę publikację?
Jak zagadek tak też.
Tak, no czytam. Ogólnie wiadomo, o co chodzi, natomiast wytłumaczenie tego obcokrajowcowi to jest <laughs> zadanie całkiem, całkiem taki ten, jak to się po japońsku mówi, challenge. Tak?
E, Mnie ciekawi pytanie o One Piece'a z faku y, fakt szczegółowego.
Fuck One Piece'a.
Fuck the fuck.
Aha. A co z One Piece'em?
Ten książka, przydomki, tak.
Aokiji? Będą tłumaczone.
Będą?
Bo to są przydomki znaczeniowe. Jakby oni mają na imię inaczej.
I to są ich, zresztą oparte na legendzie japońskiej istniejącej.
Tak właśnie myślałam, czyli będzie niebieski bażant, czerwony kogutek.
Tak, Niebieski Bażant już się pojawił w tomie bodaj trzydziestym drugim, jeśli dobrze kojarzę.
A tak, tego jeszcze nie czytałam.
Tak, będą tłumaczone, bo to, to jest klasyczny przykład przydomków, które tłumaczone być powinny.
E, ustaliliśmy to, to, to właściwie oczywiste, że tłumacz musi bardzo dobrze znać zarówno japoński, jak i polski, ale czy i w jakim stopniu równocześnie tłumacz e, sugeruje się wydaniami e, na przykład angielskimi, ale też innymi? Było tu hiszpańskie wymienione, może też z innych krajów europejskich. Mhm.
Nie widzę potrzeby.
W ogóle, tak, e, kompletnie?
Nie. Nie, po co?
Okej.
Jakby, okej, mam, mam oryginał i mam, yy, mam polski. Jeżeli, znaczy mam to przełożyć na polski. Jeżeli czegoś nie rozumiem, to patrzę w oryginał. No nie wiem, pytam Japończyka na przykład, yy, szukam tam w internecie odpowiedników polskich czy coś. Yy, ja pracuję na oryginale japońskim, jakby to, to, że jakoś tam Francuzi zrobili tak, a Niemcy tak, to już yy, mnie to niespecjalnie dotyczy. Yy, mało tego, byłem sobie kiedyś w Niemczech, yy, miałem chwilę na lotnisku jakimś i rzuciłem okiem na mangę, którą akurat tłumaczyłem. To był trzeci tom takiej starej mangi Hack o, o grze komputerowej.
O! Urocza manga swoją drogą.
Urocza, urocza manga i w trzecim tomie był żart. Mówię, e, sprawdzę, jak oni to zrobili, bo ja się nad tym chwilę namęczyłem. Sprawdzam, sprawdzam i takie rozczarowanie nie zrobili. <laughs> Ups. Yy, więc okej, tam zrobili. Nie, nie mój problem. Więc jakby niech oni sobie tłumaczą <laughs> po swojemu, a my robimy tak, jak nam to mówi oryginał, bo, bo to jest wyznacznik. Tak?
E, co jest najtrudniejszym, że tak się wyrażę, e, elementem? Co sprawia największą trudność? E, znaczy ogólnie w tłumaczeniu.
Hmm. W ogóle, ale językowo?
Tak.
Bo tak trudności to tak się pojawiają średnio z dwadzieścia razy na dzień. Okej, może nie przy Bleachu. Chociaż też. No nie wiem, trudnością jest chociażby ogarnięcie chaosu w mangach shoujo. Mam przykład Oran służąca i przewodnicząca, ale nie tylko w mangach, w Oranie. Ja ogólnie tłumaczę mangi, żeby nie tłumaczyć dłuższych tekstów. Nie? Zasadniczo to jest takie, takie moje lenistwo troszeczkę, ale czasami się trafia takie o coś w ogóle ten słowotok sadomaso. Pan w Soul Eaterze, moja ukochana postać zresztą też potrafi przywalić. Si.
No czasami w Ouranie na przykład otwieram, otwierałem stronę i płakałem już na sam widok. Ehm, właśnie, w One Piece jest niewiele lepiej, a czasem i gorzej. Ehm, dopiski autorskie też potrafią zabić. Pan od Bleacha nie powinien nic pisać ręcznie nigdy. A robi to czasem. W Tokyo Mew Mew już wspomnianym było w pierwszym tomie jedenaście stron dopisków. Ranking postaci w Bleachu potrafi zabić, zabrać człowiekowi dwa dni z życia.
A, przepraszam, co jest trudnego w rankingu, bo...
Ha, dobre pytanie. Pierwsza, prawda, pięćdziesiątka wygląda całkiem znośnie, bo to są faktycznie postacie znane w Bleachu. Ale potem mamy taką stronę.
Zmieść to na jednej kartce.
Nie, zmieszczenie tego to jest... Uf,
To jest kwestia czcionki.
to jest w ogóle rzecz nieistotna. Istotne jest raz, że generalnie ogarnięcie tego, co tutaj się znajduje. Napisaliśmy skrypcik dzielący to na, na wersy, bo, bo, bo tak to się w ogóle nie dało. Ale przyjrzyjmy się, co tutaj jest. <laughs> Na przykład, a zaraz pokażę wersję polską.
Musical Dream.
Ta strona wyglądała spoko, po polsku <laughs> wygląda to tak. <clears throat> I teraz spójrzmy. Członek sekcji rozwoju technologii umalowany jak panda. I teraz mamy, prawda, w którym to tomie było? trzydziestym którymś? Piątym może? Whatever. Bierzemy poprzednie ileś tomów i przeglądamy to. Gdzie tam był członek sekcji technologii umalowany jak ta panda? No okej, ileś tam po, po piętnastu minutach mam, jest.
W tych tomikach są takie rankingi?
Ten jest ostatni chyba, ale we wcześniejszych były.
A to był na, na tom którym?
Specjalne kółka, coś tam, coś tam.
trzydziesty któryś. trzydziesty któryś.
Jak trzydzieści, trzydzieści parę tomików wertowania.
Tak, dokładnie. Mało tego, żeby, żeby to były tylko rzeczy z tomików, to ja bym był yy, przeszczęśliwy. To były rzeczy na przykład piosenka, którą przy rysowaniu obrazków śpiewa Mayuri. Mówię, do diabła, gdzie on rysował obrazki? W anime nie, chyba. Tam u koleżanki pytam, mówi, że nie kojarzy. W mandze nie. No to w internet i, i szukamy. Okazało się, że w Japonii wyszedł taki dodatek Bleach Color Walk z bzdurkami ze świata Bleacha. To nawet nie jest databook. I tam na którejś stronie Mayuri śpiewa taką piosenkę i, i, i na nią ktoś zagłosował. Jej!
Takich rzeczy było właśnie tyle. Po prostu
Właśnie
masakra, co tutaj była. O, proszę, właśnie. Piosenka do śpiewania przy rysowaniu Mayuriego. Zegarek służący Karakurizerowi do transformacji. Guzik na pępku jakiegoś misia.
Tatuaże, gogle.
I tak dalej. Po prostu te jednogłosowe bzdury to był, była tragedia po prostu.
Ripjob w czasach, gdy był horror.
Krew, krew wypluta przez Ukitakę.
Maska, która...
A czy, czy głosowanie w ogóle na takie postaci
Maska, która pękła podczas przemiany Ichigo.
jest w ogóle dozwolone?
Usługi podsypać krótkie.
To...
To najwidoczniej jest, skoro to opublikowano. Ja bym zabronił, ale no to nie ja robię tę mangę.
Rysujący.
Więc czasami trudności się pojawiają w takich miejscach, gdzie człowiek by się ich nie spodziewał. To nie jest, to nie jest wielki dylemat językowy, to jest kwestia y, rycia po tym wszystkim.
Ale horror, który był.
Tutaj mamy na przykład jeden databook, unmasked, drugi masked. Do tego mam jeszcze ze dwa inne i, i też je musiałem przewertować. Mało tego, z jakiegoś powodu gdzieś mi zginął tom czternasty, w którym też coś było. Więc ten ranking to była masakra. Tak.
E, pytanie może nie tyle w kwestii tłumaczenia, tylko w kwestii J P F ogólnie. E, czy J P F planuje wydawać light novelki?
Czy co?
Czy J P F planuje wydawać light novelki? Czy w ogóle rozważaliście?
A, light novelki, a to nie wiem, ja nie jestem z J P F-u, więc by trzeba zapytać J P F.
Aha, okej, okej.
Tam mają namiocik, to, to pewnie, pewnie ten, pewnie coś powiedzą. Ja, ja nie, niekoniecznie wiem, co, co oni tam planują. Tak?
W krótkich historiach Hirokiego Endo, w którejś tam historii było użyte C B A i nie jestem pewny, czy to było Centralne Biuro Antykorupcyjne.
Boże, żebym ja to pamiętał. A w jakim kontekście było?
To była historia z Jakuzą i właśnie tak myślałem i zastanawiałem się, czy to nie tworzy po prostu dysonansu pomiędzy tym, że to jest Japonia, rdzawa Japonia, Jap- japońska mafia, Japończycy, rzeczy dzieje się chyba w Tokio nawet i tutaj nagle polska organizacja, znaczy...
A to tak, to Centralne Biuro Antykorupcyjne. Mhm. No ale co mieliśmy zrobić? Zostawić oryginał?
Może było coś, po prostu organizacja podobna do C B A i dlatego.
No, dokładnie, no znaleźliśmy odpowiednik, prawda? Tak jak, nie wiem, yy, to C B A to jest nazwa organizacji zajmującej się korupcją, prawda?
No.
Czy zapobieganiem korupcji.
To było chyba skorumpowani gliniarze byli, chyba coś tam było jakieś takie.
No, więc poszukaliśmy odpowiednika no, tego, co... Nie widzę powodu, dla którego w Japonii nie, nie miałoby istnieć biuro antykorupcyjne. To, że się nazywa po japońsku, to jest mniej więcej tak oczywiste, jak to, że po japońsku dziękuję się mówi a, a, arigato.
Na pewno istnieje.
Więc to nie sądzę, żeby tworzyło dysonans jakiś. No manga jest po polsku, prawda?
Gorzej gdyby, nie wiem, w, w scenie niekomediowej Yakuza oglądała, czy panowie z Yakuzy oglądali, nie wiem, Czterech Pancernych.
Mhm.
To by może i dysonans jakiś był. Ale w komediowej może by jakieś nawiązanie przeszło. Tak, tam było pytanie jakieś.
Tłumaczenie gier słownych. Jeżeli jest ciężko, to na siłę czy jak?
Haha.
Czy omijacie?
Yy, dobrze, że padło takie pytanie, bo to jest mój absolutnie konik i naukowy, i, i tłumaczeniowy, więc nie wiem, czy mamy pięć minut tylko. <laughs> Jakoś yy, może damy radę. Yy,
Teraz się przeniesiemy w czasie, będzie dodatkowa godzina.
nie wiem, kto tu... Czy jest ktoś, kto coś tutaj prowadzi po mnie? Jeszcze nie przyszedł. Gry słowne czasami trzeba wymyślić od zera, ponieważ cel jest zwykle taki, żeby czytelnik się zaśmiał. Dowcip albo śmieszy, bo w sensie dociera od razu, albo jest opatrzony gwiazdką i nie śmieszy. W sensie równie dobrze można by dodać, nie wiem, gwiazdkę drugą z napisem śmieszne. Śmiejcie się tu teraz, bo, bo to dowcip był.
Chyba że w książkach Terry'ego Pratchetta, bo tam przypisy są normalne same w sobie.
No ale w książkach Terry'ego Pratchetta humor, znaczy tam, tam jest inny rodzaj humoru. Tam Pratchett do perfekcji opanował sztukę robienia przypisów i to jest, one są śmieszne same w sobie, ale to, to jakby jest inna bajka. Natomiast tutaj, że tak szybko streszczę, Tamaki ubrał się w strój z piórami i mówi do Haruhi: zobacz, jakie to piękne, zrobiłem ten strój z prawdziwych piór. I o co chodzi ze słoniem? On to mówi, mówi tutaj honmono no hane de tsukuttan da zo. Zo to jest partykuła emfatyczna po japońsku, czyli podkreśla. To jest taki wykrzyknik jakby, ale zo może też znaczyć słoń. I autorka sobie tutaj rzuciła takiego suchara i jeszcze dorysowała słonika. Więc y, to jest o tyle trudne, że jesteśmy ograniczeni warstwą y, wizualną. Y, więc trzeba było znaleźć coś, co by, by miało w sobie tego słonia. Więc Tamaki, Tamaki w polskiej wersji mówi, że jak tak sobie stanę tutaj z tymi piórami, to wszystko sobą zasłonię. No i jest słoniem, jest uroczy słoniowy suchar. Na przykład. I czasami po prostu trzeba wziąć, wymyślić żarcik od zera. W rewolucji według Ludwika mieliśmy takich motywów jeszcze dodatkowo z nawiązaniami od Groma i, i to była niesamowita zabawa. Więc gry słowne, moim zdaniem wręcz obowiązkiem tłumacza jest wymyślić coś śmiesznego lub przynajmniej suchego, <laughs> jak oryginał. Tak?
Ja mam pytanie jeszcze a propos Haka, bo tam było nawiązanie do reklamy. Czy to jest sens, że jak za dziesięć lat już nikt nie będzie kojarzył tej reklamy, o co chodziło z kopytkiem na przykład?
No to jest zawsze pytanie do tłumacza pod tytułem na ile ktoś za jakiś czas będzie kojarzył to, do czego nawiązujemy, ale to no nigdy nie wiemy. Okej, za, za dwadzieścia lat może w ogóle, nie wiem, nikt nie kojarzy stawki większej niż życie, tak? Dzisiaj rzucimy, najlepsze kasztany są na placu Pigalle i przynajmniej część osób skojarzy. Za ileś lat, no na przykład.
Plaża lubi je tylko jesienią.
Yy, Za ileś lat w ogóle nikt może już tego nie znać. No nie wiem, dla mnie, dla mnie liczy się moment wydawania mangi.
W Warszawie ostatnio.
Ale niektórzy lubią wracać po wielu latach.
Jeżeli lubią wracać do tytułu, który sprawił im trochę radości, to i to sobie przypomną.
A jak chcą się podzielić i ktoś nie załapie, to już gorszy.
No, tam było sporo
To sobie sprawdzi.
Bo raz nie zauważyłem, bo albo papciuch nie jest.
Chociaż czasem ciężko jest z tym sprawdzeniem. Przekonałem się, czytając Frankensteina Mary Shelley.
Było sporo.
Stwierdziłem, że nie będę nadrabiał literatury czterech filozofów, do których się ona odnosiła. Bo to takie kwestie.
No okej, ale no to jest decyzja czytelnika, prawda? Mhm. Tak? Tam jest pytanie z tyłu.
Ja bym chciała wrócić do Stanów i zapytać o płeć Hanji.
O, o co?
O płeć Hanji.
Tam było...
A, płeć Hanji! Eee, nie wiadomo.
Miałeś tam faku, bo...
Tajemnica. Eee, Kodansha dała nam wyraźny, wyraźny prikaz, że płeć tej postaci ma być niewyjawiona.
Albo wyjawią gdzieś tam w dalekim tomie pewnie.
Yy, możliwe, nie wiem co oni knują, nie wiem co planuje autor, w każdym razie zalecenie było takie, że jeżeli nie da się jej po polsku ubezpłciowić, to niech mówi raz tak, raz tak.
A Krona?
Wyjdzie w ostatnim tomie, w ostatnim słowie.
Krona też tak samo mówi, no, za, zabieg pozbawiania czy wycinania płci z wypowiedzi to my nawet na cześć Krony nazywamy kronowaniem.
Albo nie wyjdzie w jednym słowie.
I w przypadku Hanji kronujemy, w przypadku Krony siłą rzeczy kronujemy, w iluś tam przypadkach kronowanko miało miejsce jak najbardziej. Tak, już kończymy. Która jest? Na bardzo krótkie jedno pytanie, możliwe, że mamy chwilę, tak?
Na Pyrkonie pan powiedział, że zapyta Japończyków, czy zwracają uwagę na onomatopeje.
Nie zapytałem jeszcze. Przyznaję się bez bicia. Nie, ja w ogóle planuję, planuję zrobić większy research na ten temat, także nie, że dwóch zapytam i już będę miał, okej, fajne dane, tylko tak bym chętnie zapytał z dwudziestu co najmniej. A do tego trzeba przygotować. Proszę?
Z czego to jest karta?
Z Ludwika. Rewolucja według Ludwika. Rewelacyjna manga. Rewolucyjna i rewelacyjna.
Właśnie ten karnet chyba z to kupię.
Bardzo słusznie, nie bez parady go tutaj wyświetliłem.
Podejdź no.
Yy.
Co, co to było w oryginale?
Koń by się uśmiał.
Jakieś suchary japońskie?
Z jakieś cytaty z czegoś były, z filmu któryś był, też jakiś suchar. E, autorka sama przyznała, że to są w ogóle, ona jest stara i te cytaty też są takie stare jak ona. E, więc jakby poczułem z nią tym większą więź. E, więc tak to jakoś się przypasiło. E, O, nawet jakiś tekst z mema tutaj wrzuciliśmy, żeby było fajnie. No, napasował.
Ja jestem tak. Nie. Konwertował, nie mogę wam pomóc.
No dobrze, yy, chyba nam się skończył czas. Gdyby coś, ktoś ode mnie czegoś potrzebował, to ja tu jeszcze gdzieś chwilę się będę kręcił, a jutro mamy konferencję tłumaczy. Będzie nas yy, trzech, troje, trzech, trzech panów. Czwarty niestety nie dał rady dojechać, ale będzie nas trzech i będziemy, będziemy się produkować.
A jeden K B D.
Nie, będzie, będzie nas dwóch z L P F-u i będzie jeszcze y, tłumacz Haramik, z tego co wiem. Więc y, zapraszam, dziękuję dzisiaj za uwagę y, i do zobaczenia tutaj gdzieś w korytarzach.